Jak smakują przekąski z całego świata?
Przekonajmy się.
Witamy w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym będziemy jeść ponownie z całego świata, ale z gościem.
Dzień dobry, witamy Maksyma.
Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie.
Dokładnie tak. Maksym jest dzisiaj z nami, słuchajcie.
Miałeś międzynarodowy jakiś tego na kanale?
E, ty dużo jadłeś.
Cokolwiek międzynarodowego, czy cały czas... Owoce. Miałeś egzotyczne owoce.
Miałem egzotyczne owoce, tak.
Dokładnie tak. Jeżeli chcecie zobaczyć u Maksyma, jest dużo rzeczy, których ja bym na przykład w życiu nie zjadł, a on to robił przez siedem dni.
Na przykład owoce.
Na przykład owoce.
Na przykład warzywa będą. Nawet z nami.
No,
Dokładnie tak.
Chyba już były, już chyba były.
nawet z wami.
Nie wiem, ciężko jest powiedzieć.
Były albo są, na pewno dam jakąś wam informację.
Są w trakcie.
Słuchajcie, tak, są w trakcie, albo trwają. E, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz.
Nie no, nie mogą trwać, bo będziemy jeść.
A właśnie, ale trwają. Dobra, słuchajcie, zagięcie czasoprzestrzenne będą występować. Słuchajcie, wpadajcie na Instagram Maksyma, wpadajcie na nasz Instagram e, i co? Idziemy do przedstawienia zasad.
Zaczynamy.
W dzisiejszym odcinku będziemy próbować przekąski z całego świata, a następnie po ich spróbowaniu będziemy rzucać w tę oto mapę i będziemy próbować zgadnąć, skąd one pochodzą. Marceli będzie mierzył, kto jest najbliżej właśnie do danego kraju i osoba, która jest najbliżej, zdobywa punkt. I będzie ciężko, będzie trudno.
Nie ma Rosji, nie ma Rosji, nie ma wódki.
Nie ma Rosji. Nie ma wódki, nie ma Rosji.
Nie ma Rosji.
Założenie jest dosyć proste, jest krajów dziewięć, ale dwa są oszukane kraje, żeby nas zmylić, żebyśmy nie mieli tak łatwo.
Dziewięć krajów. Ponieważ nam Marceli i tak mówi od razu odpowiedź, z jakiego kraju co pochodzi, zatem muszą być dwa dla zmyłki, a kraje, jakie dzisiaj biorą udział w zabawie, to jest Australia, Japonia, Etiopia, Nigeria, Islandia, U K, Łotwa, Kolumbia oraz U S A.
Dobra, okej, no to co, lecimy do pierwszej przekąski. Słuchajcie, mamy bardzo ważną informację od raport geograficzny. Tutaj Marceli jest dobry w GeoGuessera i właśnie sprawdził, że Łotwa oznaczona jest jako Litwa.
Dokładnie tak, że Łotwa właśnie przejęła Litwę.
Dokładnie tak, dokonała się aneksja.
Wdarła się teraz, właśnie wojska tutaj łotewskie wdarły się do Litwy i Litwa powiedziała, nie no, spoko, bierzcie sobie. Dlatego teraz właśnie tutaj tereny...
Tą lotką.
Tą lotką zajęli. <laughs>
Tak, to, tę lotką.
Na, cze- na czerwono.
Na czerwono.
Tą, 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 dobrze. Słuchajcie.
Właśnie, bo ty masz kolorek czarny, ja mam czerwony, czarny pomalowany, ja czerwony, to jest żółty. Tak. Słuchajcie, co mamy? Może właśnie przetestujmy sobie.
Suszona wołowina, tak mi się wydaje.
To suszona wołowina chyba, nie?
Mhm.
A to jak?
Mhm.
O Jezu, jakie ten.
Tylko.
Dobra.
Ja wiem, że suszona wołowina...
Jak boczuś do jajecznicy.
No.
No, a ty Maksym pierwszy będziesz rzucał.
<laughs> Czemu on pierwszy ma rzucać?
<laughs> No bo jest gość, ma pierwszeństwo.
Aha, okej, oba.
Suszona wołowina od razu mi się kojarzy ze Stanami, że tam jest najpopularniejsza, ale czy stamtąd pochodzi? To jest pytanie.
Hmm, hmm, hmm.
Wiecie co?
Eee, odsuńmy się właśnie, posuwajmy się już.
W ogóle możemy się porozsuwać, co nie? Uwaga, robimy super zmianę w kadrze mniej więcej. Ja jeszcze mogę trochę...
Dokładnie.
O, zaklinowaliśmy się tutaj.
No ma.
Ignacy, możesz do przodu.
No, ja sobie poradzę, się wychylę. Spoko.
Okej, pięknie, teraz wszyscy siedzimy.
Mhm.
Maksym, co będziesz celował?
Kurcze pieczone.
Mhm.
U S A byłoby takie oczywiste, co nie? A czy to nie pochodzi z Kolumbii?
Byłoby. Ja, ja myślę, że... Mm, właśnie tak się zastanawiam między Nigerią a Kolumbią.
Tak?
No, w Nigerii mają mięso?
Nie, ma, ma, mają ryż.
<laughs> Nie, nie mają. <laughs>
Ma, mają ryż.
<laughs> Mają hmm. kaszkę tą kukurydzianą, co jedliśmy, była okropna.
Mieli, mieli raz, no, była, była kaszka.
Dobra. Mm. Japonia to chyba nie. Tak.
Nie no, dajesz, Japonia, to z ryby jest.
Australia może?
To ośmiornica jest. Maksym, ośmiornicę jadłeś?
Dobra, zamknę oczy.
O!
Uuu. Dobra, wiesz co?
Jakie tego, jak kaczuchą będziesz rzucił.
Ja pomiędzy U S A a Kolumbią bym celował. U S A jest oczywisty, jest no-brainer, ale może to być Kolumbia.
Mhm.
Blisko Kolumbii.
Okej. Ja mam najgorszy kąt rzutu, więc zobaczymy, ile prób będzie.
Weź nawet bliżej. Zapraszamy ciebie, Ignacy, tutaj bliżej, wsuń
Dobra, czekaj.
Czekaj, bo jesteśmy
się jakoś.
Jesteśmy znowu zaklinowani krzesłami.
zaklinowani troszkę. Tak.
Czekaj, zobaczymy, jak mi kąt rzutu podejdzie.
No.
Ale ja też walę w U S A, no to chyba każdy jest tutaj oczywiście.
No chyba tak. Uuu.
To ta, to tam...
O, jeju, jeju. Odbiłem się od Mandziowej, więc...
Dobra, Marceli, jaka jest odpowiedź i zacznij mierzyć w ogóle.
To jest beef jerky z U S A.
U S A, zatem...
No dobra, to było oczywiście. Nie, no to Maksym,
I teraz porównajmy.
Maksym.
Maksym. Na sto procent.
Zdecydowanie Maksym.
Ale, ale ja chcę...
szesnaście
Ja, ja, ja chciałem w Nigerię w ogóle.
szesnaście centymetrów Maksym. <laughs>
<laughs> A i tak ci wyszło najlepiej.
do dziewiętnastu i pół mamy.
Nie, no to ja to Chile, to w ogóle nie ma o czym mówić.
O, dobra, no to pierwszy punkt leci do Maksyma, a my lecimy do kolejnej rundy.
Mogę jeszcze?
Proszę.
Bierz.
Jest dobre.
Te chipsy przynosił mój ulubiony pomocnik na planie, czyli Julek, który przynosił mi również takie cudowne wytwory, nie wiem, przemysłu chipsowego, jakimi są chipsy fromage, których jak wiadomo nie są.
Mhm. Szanuję was za ogarnięcie lejsów w tym smaku, chłopaki. Dobry, dobra robota, dobry research. Ja chcę odpowiedzieć ostatni.
Nie, odpowiesz pierwszy. <laughs> Tak chciałeś być mądry. Okej, dobra, już wiem, co to jest za smak.
Siema. Sól i ocet.
Mhm, to jest sól i ocet.
Sól i ocet, mój ulubiony smak Pringlesów, a tutaj są lejsy, które są lepsze od nich.
O. Mhm.
Smaczniejsze są.
Sól i ocet. To jest ten smak.
Uwielbiam ten smak.
Rzucasz Maksym, czy ja wrzucasz?
Chcesz, Maksym, drugi? Czy Ignacy? Co uważasz w ogóle?
To ja mogę spróbować. Trzymaj.
Dawaj.
Zgadzasz się z nami, że U K tego, sól i ocet, czy coś
Czy w coś innego będziesz walił?
Myślę...
innego czujesz?
Nie no, czuję sól i ocet.
No, <laughs>
<laughs> Ale pytanie właśnie,
Czuję...
przekonaliśmy cię.
czy to nie jest jakiś dziwaczny smak japoński jeszcze, bo czasami...
To jest możliwe, że to jest jakaś krewetka czy coś. To jest możliwe.
No. Albo sól i ocet U K, Australia, to też może być blisko siebie, bo niby kolonia, post.
Jedliśmy. Oj.
Cholera wie, czy to się nie wywodzi z Australii.
To może być, ale wydaje mi się, że z Australii będzie z tym kremem drożdżowym, co oni, czy oni tam mają, ten Marmite.
Znaczy... No nie wiem, co mają. Nie wiem, bladego pojęcia. Też będę walił w U K w takim razie, zobaczymy.
Dobra. Uuu.
Au, wo, wo, wo.
Może nigeryjskie są jednak.
Może to są słynne nigeryjskie chipsy, kto wie?
Maksym, jak sądzisz?
Ja, ja myślę, że z, z, jakby wrzucę w, między te trzy i, i, i na pewno,
Może być też Islandia. W ten punkt i tak jak ja, tak?
Tak.
na pewno będę blisko, więc y, myślę, że nic dalej.
Tak. Ta parabola dobrze.
Uuu.
Uuu, środek Arabii Saudyjskiej, słuchaj.
Słuchaj, jeżeli to są złe, jeżeli to są słynne chipsy z Etiopii, to wtedy <laughs> masz punkt, na pewno.
<laughs> Dokładnie. Skąd są, są te słynne chipsy?
No to są z Wielkiej Brytanii i bezapelacyjnie wygrywa Mandzio.
No tak, tutaj nie ma co mierzyć.
<laughs> Dobra, nawet nie ma co mierzyć, przechodzimy do kolejnej rundy. Ciekawe skąd to jest.
O!
Co to jest? Ryba.
Płaszczka. O, ho, ho.
O! Okej.
Słuchajcie.
Okay.
Ale wali.
Sma- nie, wszyscy cyk.
O Jezus, dobrze daję.
Musi być cyk, żeby było smaczne.
O.
Suszona ryba, ale jaka fajna w formie chipsu takiego. Bo jak ktoś lubi ryby, to jest to super. Ja lubię ryby.
Chłopie, obok fajne to nawet nie stało.
Jak Maksym? Jak twoja recenzja? Recenzja Maksyma? Jesz to przez tydzień?
Nie.
<laughs>
Nie. Ugh. A.
Chcesz kosz?
I teraz mam zagwozdkę.
Nie, no dobra.
To jest kosz, jak chcesz.
Jak guma do życia trochę teraz.
Mhm.
A, znaczy, dobra, to ja może rzucę pierwszy? Bo teraz chyba moja kolejna rzucenie pierwszemu.
Tak. W ogóle ustawmy się pięknie.
Słuchajcie, no ja mam, jako rzucam pierwszy, to mogę wam powiedzieć mój tok myślenia.
Ja obstawiam...
Możesz się nawet jeszcze bliżej, jeżeli chcesz.
Albo nie, nie powiem wam mojego toku myślenia, po prostu rzucę.
No właśnie tak, ja też nie mówiłem, co nie? Kazałem się domyślić.
No, ja po prostu rzucę, po prostu rzucę, bo ja mam pewien tok myślenia. I
Okej, rozumiem. Słynne etiopijskie e, rybki.
to nawet nie są etiopijskie, to są, słuchaj, turecko-syryjskie, słuchaj.
Ale że najbliżej. Ale mówię, że najbliżej jest do Etiopii.
Turecko-syryjskie rybki, no niekoniecznie mi chyba wyszło.
Maksym, jak myślisz, gdzie, gdzie powinieneś tego celować? Czy to są ryby złowione w Nigerii? Czy to są ryby z odrobiną kolumbijskiej mafii? Czy może pochodzące z Australii?
Tylko z Kolumbią ci się mafia kojarzy.
No nie, ale no chciałem w każdym powiedzieć coś innego.
No.
Ja celuję właśnie tam między Japonię a Australię.
Japonia,
Tamtą stronę?
Myślę, że w tamtą stronę.
Australia, okej.
No bo to jest dziwne i, i Japończycy lubią takie dziwne rzeczy.
To jest jakiś tok rozumowania na pewno.
To prawda. Ja mam trochę...
Okej.
Okej, dobra, czyli idealnie tak jak chciałeś, między
Tak jak chciałem.
No to słuchajcie, ja pójdę całkowicie inaczej niż wy, ponieważ Japonia to jest na pierwszy rzut oka, jak dla mnie to byłoby na pierwszy rzut języka, ale wydaje mi się, że to są e, rybki z Islandii.
Japonią a Australią. Znaczy... Tak, ja dokładnie tam chciałem celować, tylko ja zupełnie trafiłem. Dla mnie to jest, kojarzy mi się tak, jak mają Szwedzi, wszyscy ci no, północne kultury nordyckie mają tego typu ryby.
Dokładnie. Dokładnie tak.
No to,
Uuu!
No.
to teraz masz...
I, ale pytanie, skąd pochodzi co nie?
Ale to jest, to jest dobre, to jest dobre miejsce, bo masz,
Właśnie, skąd jest, skąd jest?
To są suszone plastry ostroboka z Islandii.
wiesz...
Z Islandii.
Dobra, ale chyba do czerwonej kropki to Mandzio będzie bliżej.
Wydaje mi się, że i...
Do czerwonej kropki jesteś...
Wydaje mi się, że ty będziesz, no...
Nie, do czerwonej kropki ty jesteś bliżej.
Zaraz się przekonamy, co nie?
Ja mam najbliżej.
Ty masz tak, jakbyśmy polecieli naokoło świata, to może.
Maksym! Maksym!
Jakbyśmy zwinęli tak...
Tak.
Maksym! I kto dwadzieścia? Ja dwadzieścia?
Ignacy dwadzieścia.
Ja mam dwadzieścia, ty będziesz bliżej.
Mandzio ma mniej niż siedemnaście.
No. O, punkcior dla Mandzia.
Uuuu! Lecimy do kolejnej rundy.
Znany skandynawski przekąskowicz zbiera punkt.
Tak.
No dobra.
Co to jest za...
Ja wezmę dużego takiego.
Ale mnie wargę od razu zaczęło piec.
O.
Ja mam wypalone, ja nie czuję od ostrego.
Hmm.
Nie wiem, czy to nie jest bekon.
Ja, ja, ja też myślę, że bekon i że to będzie...
Też mi wydaje bekon, nie?
O, dobra, jak wystrzeliłeś do przodu.
Że to będzie tam, gdzie była pierwsza przekąska. Tak bym celował, że skoro...
A myślisz, że będzie dwa razy z tego samego kraju?
Dlaczego nie?
Może tak być?
Generalnie nie ma.
Nie, nie może tak być.
Generalnie nie ma tak. Nie mamy tak.
Nie?
A, nie może tak być. Czyli jest wyeliminowany ten kraj.
Za każdym razem jest inny kraj.
Aha, czyli U S A i Islandia już jest wyeliminowana.
Tak, wyeliminowaliśmy już się kompletnie.
Dobra, no ale Etiopia, Nigeria i Kolumbia raczej nie.
Łotwa, łotewskie chipsy. U S A było...
Mm.
No właśnie, teraz to jest ten.
Dobra, inaczej, teraz ty Maksym lecisz pierwszy, tak? Teraz twoja jest pierwsza kolej.
Jaki to może być smak? Może to nie było nic mięsnego.
Znaczy ja chyba wiem, co to będzie.
Mam chyba
Japonia.
A co może być z Łotwy?
koncept. Mam chyba
Mo może, może
Z...
koncept.
będę celował do, do, do skutków tą Japonię.
Czy możliwe, słuchajcie, czy jest możliwe, że po tym jak Łotwa właśnie przejęła Litwę i jej granice, to również dokładnie.
To co przejęła również zapasy bekonu jej i zrobiła z niej chipsy? Ale to jest dobra
Maksym?
Zale, zależy jaka firma
teoria.
Japonia do końca?
chipsów.
No.
Ja chyba będę Japończykiem.
Japończykiem będziesz, dobra.
No, to walisz.
Tak, rzucamy.
Okej.
Znowu jesteś pomiędzy.
To samo.
Okej, teraz y,
Pomiędzy.
Ja mogę drugi.
ja czy ty? To walisz ty, Mandziu, no.
Ja mogę drugi. Powiem tak.
Dobra.
Mm, to są dobre.
Łotwa i Japonia pomiędzy chciałbym trafić. Może to być jakiś dziwny smak krewetkowy, krabowy albo cokolwiek w tym rodzaju.
Mhm.
Albo może to być bekon właśnie.
No proszę, trochę jak chciałeś.
Trochę jak chciałem, tak. Nie jestem, nie jestem zły na to na pewno.
No.
Jest też...
Ja uważam, chłopaki, że jeżeli to jest bekon i jeżeli mówimy o tych anglosaskich kulturach, to ja bym dał Australię tutaj. Ale zgodzę się z tym, co powiedziałeś, że to faktycznie może być coś takiego właśnie krewetkowego, dziwacznego, więc ja zrobię szkołę Maksyma, pójdę Australia, Japonia gdzieś pomiędzy.
Mhm. Dobra.
Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie.
Bliżej Australii.
Bardziej Australia niż Japonia.
Bliżej Australii. Ja uważam, że to może być Australia.
A jaka była odpowiedź? To jest pytanie.
Jaka była odpowiedź?
To są chipsy Marmite.
Marmite z Australii.
Z australijskie? Okej, czyli ja mam punkt.
Tak. Słuchajcie,
Okej.
Tak, Ignacy ma punkt.
jak sam Marmite podobno nigdy nie miałem okazji jedzenia.
A co to jest Marmite? Ktoś z was wie?
To jest z drożdży, pasta z drożdży to jest, tak.
Tak? A to smakuje jak bekon. Totalnie smakuje jak bekon.
Ale w sensie normalnie to tak nie smakuje, to te chipsy tak smakują, ale te chipsy są naprawdę smaczne.
Aha, okej.
Są, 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 tak.
Okej, to super. Dobra, to co? Punkt dla mnie. Idziemy dalej.
Trzeba zabierać, bo zjemy zaraz wszystkie. A to jeszcze miejsca potrzeba.
Czy ktoś z was wie, co to jest? Ten, patrz go, nawet się nie zastanowił.
Ja, spró ja spróbuję i rzucę.
Wodorosty.
No to to są chipsy z wodorostami jakieś takie, nie?
To wygląda, kojarzycie? Takie trójkąciki z ryżu, które na dole mają właśnie takie wodor- z wodorostu, tego nie wiem jak
Jak?
No.
to się nazywa. Są takie przeko... Onigiri, Julek powiedział, dobrze.
Mhm.
Mi to smakuje jak sushi, więc...
No, to jest Japonia raczej na sto procent.
Mmm. Nie, uwielbiam tę przekąskę. Jest świetna, jest to takie smaczne.
Nie macie wrażenia, że to słone?
Słono, słodkie, takie dziwne właśnie. Mi
Te poprze
Strasznie słone.
bardzo odpowiada ten smak.
poprzednie chipsy są lepsze. Ja zdecydowanie wolę
Tak?
No,
sushi.
Ja lubię ten smak.
no.
Ja kocham smak wodorostów, może dlatego po prostu.
Nie, dla mnie jest takie E. Ale to jest Japonia raczej na milion procent.
Na milion procent, nie ma co.
Teraz... O. Konkurs trwa, kto rzuci bliżej. Tylko i wyłącznie.
O nie! Najgorzej.
O, ty to powiem ci, no Butan, Kambodża? Nie, tam nie jest Kambodża, co ja gadam.
Mogłem lewą ręką rzucać.
Bangladesz.
Trochę tak, trochę tak.
Bangladesz, dobra, czekaj, to ja spróbuję się wtrafić bliżej.
Mogłem rzucać lewą ręką.
A chłopaki jednak Etiopia.
No tak, słuchajcie, to są słynne kolumbijskie chipsy.
A, czy to była Japonia?
O, Japonia.
Japońskie. Krakersy ryżowe.
Japońskie.
Krakersy ryża.
Krakersy ryżo, ryżowe z Japonii. Punkt leci do mnie.
Ty, a ty jesteś na jakimś prowadzeniu, czy jest trzy jeden jeden, nie jest jakoś teraz? Tak, trzy jeden jeden, więc co, Mandzio?
O kurde.
Mandzio to w ogóle król przekąsek w takim razie. A my wymiatacz.
Wymiatacz, no ale, ale to nic. No. Zmierzymy się,
Jeszcze nadrobicie, tak?
Jeszcze, jeszcze nadrobimy, jeszcze nadrobimy.
zmierzymy się, zmierzymy się w czym innym.
Dobra.
<laughs> Dowiedzieliśmy się, słuchajcie, że dostaliśmy do jedzenia suszone trociny. Mój wujek ma tartak, to dlatego. Nie, to zdecydowanie jest coś innego. To jest rodzaj sera? To jest jakiś ser? Nie.
Mhm.
Nie? Co to jest, Marceli?
Oscypek z Zakopanego.
A, nie można powiedzieć, racja.
Nie można powiedzieć, absolutnie nie.
Wydaje mi się, że to może być jakaś roślina.
Nie wiem.
Ale smakuje to jak ser.
Taki...
Lekko takie, lekko ostre. Jeszcze, jeżeli dobrze widzę, ma takie czerwone kropeczki sygnalizujące, sygnalizujące jakąś paprykę, jakąś ostrość na pewno.
Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że na przykład siadasz sobie w domu, odpalasz sobie mecz, jakąś Ligę Mistrzów i zamiast na przykład jedzenia chipsów jest coś takiego.
Jest coś takiego.
Bo ja tak definiuję przekąskę.
Jestem w stanie sobie to wyobrazić.
Truciny, tak. Mm.
No tak ubierzesz sobie właśnie, idziesz do tartaku, mówisz, ale se wezmę, bierzesz sobie pełną garść trocin i sobie wszystko wiesz.
To jest ciekawe. Nie, nie smakuje to, wiesz, w ogóle jak rośliny, bo takie serowe.
Nie, no dla mnie smakuje to trochę rybą w ogóle bym powiedział.
Może trochę rybą nawet.
Ja...
Ser w rybę idący taki.
Ja bym celował między Nigerię a Etiopię.
No, tak, tak, też tę stronę chyba zrobię.
Bardzo mądry cel, też chciałem to zrobić tak.
To kto, kto teraz rzuca pierwszy?
Albo...
Tylko pytanie...
Chyba ja, bo Mandzio rzucał ostatnio, to ja rzucę teraz pierwszy, nie?
No.
Śmiało.
No to dało się nachylę.
Ja się zastanawiam, czy dobrym celem nie byłoby trafienie idealnie w Nigerię i wtedy jesteś blisko Kolumbii, Nigerii i Etiopii, bo to może być kolumbijskie. Powiem wam tak, że jestem na prowadzeniu całkiem mocnym, dlatego mogę trochę bardziej zaryzykować i moim zdaniem jest to z Kolumbii.
Ojej, jak mi poszło w dół. Bardzo źle.
Z takiego powodu, że są tam przyprawy, czuję, że to ma kilka bardziej złożonych smaków. Myślę, że będzie z Nigerii, Etiopii coś prostszego.
Śmiało. Śmiało, daj mi punkt.
O, o, pomiędzy.
Między Nigerią a Kolumbią.
Ale tak jak chciałem, tak jak chciałem, tylko chciałem trochę wyżej.
No.
O, tak jak chciałeś, dobra.
Dobra, okej.
Pytanie,
Okay.
To jest?
skąd to pochodzi?
Skąd to cholerstwo było, Marcel? Bo inaczej, zanim powiesz, jak się to nazywa?
To są suszone kalmary.
Suszone kalmary z...
I wydaje się, że jesteście wszyscy w Afryce. Jednak nie, to są łotewskie kalmary. I Maksym zdobywa punkt.
Maksym było najbliżej, faktycznie Łotwy.
Maksym zdobywa po... Ale był złoty.
Jezus Maria, w życiu bym nie pomyślał, że to są kalmary.
A no tak, przecież słynne tego, kalmary z...
Łotewskie kalmary.
Nie, litewskie.
Nie jadłeś nigdy?
Łotwa zajęła Litwę na tej mapie i są teraz już łotewskie.
Na pewno tak było. To stanowczo tak było.
To tak było.
Tak wygląda prawdziwa historia, my idziemy do kolejnego. Witamy w programie Mniej Więcej, w programie, w którym jemy robale. Po raz kolejny je dostaliśmy.
Wracamy do tego.
Zostałem zaproszony jako gość, potraktowany...
No, a już to, to są w ogóle easy. To jest
Te są
No, no.
sama chityna.
smaczne nawet.
To są nawet niezłe.
Mhm. Te są nawet spoko.
To są dobre nawet.
Nieraz je jedliśmy.
No, dużo razy już jedliśmy w tym programie.
To malutkie robaczki takie.
Aczkolwiek trzeba zadać pytanie tutaj do produkcji, że faktycznie zapraszamy gościa i robactwo dajemy, to tak trochę nie, niegościnnie bym powiedział.
To ja chciałem Marceli powiedzieć, że na drugi raz proszę, żeby te robale były większe, bo dla gościa myślę, że powinniśmy pokazać właśnie tutaj porządne robale, a nie jakieś tutaj właśnie przekąski, co nie?
Takie o. Dobra.
Wiel wielkie pająki.
Takiego żuka na przykład, albo takiego skorpiona na drugi raz.
Dobra, to zadam inne pytanie, chłopaki. Robaki w którym kraju byście powiedzieli?
W Nigerii czy w, w Etiopii, tak? Chciałeś się zapytać?
A ja zadam pytanie, może nie Kolumbia?
Ja bym celował tam, gdzie celowałem poprzednio.
Czyli pomiędzy dwie.
Pomiędzy.
Ja chyba teraz jestem pierwszy w ogóle, jeżeli chodzi o rzuty.
Śmiało.
I nie, myślę, że Etiopia.
Etiopia?
Albo już...
Ale w Nigerię się wstrzelił, zobacz go.
Maksym.
No inaczej, bliżej Nigerii już raczej nie będzie się dało.
Twój ostatni rzut.
No.
Twój ostatni rzut w tej konkurencji.
Czy Maksym ma szansę wyrównać z tobą?
Tak.
Bo i nie.
O, jeżeli to jest Etiopia, to chyba Mandzio jest bliżej.
Jeżeli to jest cokolwiek. Nie, we wszystkim jestem bliżej.
Chyba Mandzio ma raczej wygraną.
W Australii jestem bliżej, ale to niestety się nie liczy.
Tak, Australia już była, Japonia była, Łotwa była.
No.
No to w sumie nieważne gdzie rzucę.
Zostawiamy ten rzut.
Ja bym zostawił go, ja bym go zostawił, słuchajcie.
Zostawiamy ten rzut. Zostawiamy, to był rzut oplucia.
To był rzut oplucia, odsunąłem Mandzia. Najlepszy było, gdybym cię odsunął i Maksym by wygrał. Gdybym ci twoją lotkę zrzucił, to by było najlepiej.
Gdyby spadła całkowicie.
Ale co to było i skąd to było?
To są suszone robaki, ale nie z Afryki, tylko z Kolumbii,
No.
Z Kolumbii!
wbrew pozorom.
Miałeś rację.
Czyli miałem rację, ale źle rzuciłem.
Miałeś rację. Źle rzuciłeś.
Źle rzuciłem. Dobra, no.
Słuchajcie, wygląda na to, że to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na naszego Instagrama, na Instagrama Maksyma, a nas oglądacie wy każdy wtorek, czwartek i sobotę o godzinie osiemnastej.
I sprawdzajcie film, na którym wystąpiliśmy Maksyma. Cześć!
Zobaczycie, co chłopaki zrobili, zrobili, tak, zjedli, co, co zwariowanego zrobili w ten jakby challenge.
Jedli. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Widzimy się w następnych materiałach. Hejo!